Jezus powiedział do swoich uczniów: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca, wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyoble- przyobleczeni w moc z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Wniebowstąpienie Pańskie Kościół uznał za na tyle ważne święto, że w pewnym momencie, nie tak znowu dawno temu, bo to na przestrzeni ostatnich dwóch dekad zdaje się dokonało, przesunięto to święto z czwartku, czterdzieści dni po zmartwychwstaniu, na tę dzisiejszą siódmą niedzielę wielkanocną, po to, żebyśmy wszyscy mogli tę uroczystość przeżywać, żeby nikomu praca czy inne zajęcia nie uniemożliwiły celebrowania w liturgii tego wydarzenia, jakim jest wniebowstąpienie Chrystusa. Liturgia Słowa dzisiaj tę scenę wniebowstąpienia każe nam oglądać dwa razy, dwa razy w relacji świętego Łukasza. Najpierw wysłuchaliśmy tego opisu, który Łukasz zawarł w Dziejach Apostolskich. Teraz na koniec tego opisu, który znajduje się w Ewangelii, która wyszła spod jego pióra. Dwa razy więc patrzymy na Jezusa wstępującego do nieba, na uczniów żegnających Go, patrzących, jak unosi się ku górze. Ale dostajemy też to drugie czytanie, fragment listu do Hebrajczyków, listu napisanego nie wiemy przez kogo, ale wiemy mniej więcej do kogo. Fragment listu napisanego do wspólnoty, która po pierwotnym doświadczeniu entuzjazmu wiary, zachwytu wiarą, zachwytu Chrystusem doświadczyła bardzo brutalnych prześladowań i jakoś się w tej swojej wierze załamała. To wnioskujemy z treści listu. Myślę, że jakoś nie, nie, nie trudno się z tą wspólnotą z różnych powodów utożsamiać. I dopiero ten fragment z listu do Hebrajczyków tłumaczy nam tak naprawdę, na co patrzymy, patrząc wraz z apostołami na Chrystusa wstępującego do nieba, co widzimy, co rzeczywiście się dzieje. Bo jeśli to jest pożegnanie Jezusa z uczniami, I to takie pożegnanie, jak na naszą współczesną wrażliwość, powiedzmy sobie, w słabym stylu. Bo to wygląda trochę tak na naszą współczesną wrażliwość, ja oczywiście mówię z pewnym przymrużeniem oka, ale to wygląda trochę jak takie tandetne zakończenie hollywoodzkiego filmu, nie? Tak wszystko się dobrze kończy, bohater w chwale, wszystkie promienie, wszystkie reflektory światła na niego, tak? To drugie czytanie nam pokazuje, co się naprawdę dzieje. Chrystus się nie żegna z uczniami. Nie chodzi o to, że On znika i oni teraz zostaną sami. Świętujemy dzisiaj nie to, że Pan Jezus zrobił uczniom papa, to teraz sobie, teraz zobaczymy, jak sobie będziecie radzić beze mnie. Ale świętujemy to, o czym autor listu do Hebrajczyków tak mocno mówi, że przed obliczem Boga stoi arcykapłan, który się nieustannie za nami wstawia, który nieustannie Ojcu mówi o nas, o mnie i o Tobie, o tym wszystkim, co dźwigamy, o tym wszystkim, co przeżywamy, czego doświadczamy. Że nie ustaje przez całą wieczność, przez wszystkie wieki, które nas dzielą od tamtego momentu. Nie ustaje ta perora Chrystusowa przed Ojcem. Dzień i noc, sekunda po sekundzie, moment Twojego życia po momencie Twojego życia, wydarzenie po wydarzenie, Chrystus stoi przed Ojcem i mówi Mu o Tobie cały czas. I w tym mówieniu pewnie jest też i to, że taka scena, którą może jeszcze z dzieciństwa pamiętamy, bośmy ją, daj Boże, nieraz przeżywali. Jak to człowiek wsadza przez drzwi głowę do domu i mówi: mamo, bo tato, bo, bo tu przyszli ze mną koledzy, koleżanki. I potem taka hałastra się wsypywała do domu. Daj Boże i współczesnym dzieciakom coś takiego przeżywać. I to jest ta, ta mowa Chrystusa przed Ojcem nieustająca, ona też jest trochę o tym. Chrystus staje, wszedłszy do nieba, w swoim w majestacie także swojego człowieczeństwa przed Ojcem i mówi: tato, jestem, ale wiesz, tu już następni idą. Wracam, ale nie sam. Bardzo ważne jest, żebyśmy to zobaczyli. Bo jeśli świętowalibyśmy dzisiaj tylko to, że On sobie poszedł, zniknął i zostawił nas samych, to nie ma co się dziwić apostołom w pierwszym czytaniu, że oni się Go w ostatniej chwili dopytują o Królestwo Izraela. No dobrze, idziesz sobie, to chociaż Królestwo Izraela nam przywróć. Niepodległość nam tutaj daj. Daj nam jakiś spokój polityczny, społeczny, dobrobyt. Przywrócisz Królestwo Izraela? No bo jakoś trzeba o siebie zadbać, jeśli, jeśli On sobie idzie.
Ale jeśli jest z nami w nieustannej jedności, jeśli nieustannie mówi Ojcu o mnie i o Tobie, jeśli dynamika naszego życia jest tak naprawdę dynamiką wchodzenia za Nim do domu Ojca, no to ja nie muszę się tak histerycznie skupiać na tym, co ja mam do zrobienia, co muszę sobie zapewnić, co muszę sobie wywalczyć, o co się muszę postarać, czego mi nie może zabraknąć. Naprawdę mogę się skupić na tym, czego On dokonuje i czego On chce dokonywać dzisiaj. Z tego widzenia będą wynikały moje priorytety w życiu. Jezus stoi nieustannie przed Ojcem i mówi Mu o mnie. I nieustannie trwa wchodzenie Chrystusa do nieba. Znów odwołując się do takiego przykładu z dzieciństwa, jak żeśmy przez jakieś płoty przechodzili, czy inne sztachety. To zazwyczaj to się odbywało na takiej zasadzie, że jak głowa przeszła, to człowiek się spodziewał, że reszta przejdzie. Z wiekiem ta umiejętność jakoś zanika. Trochę tak jest z nami i Chrystusem. Głowa tego ciała Chrystusowego weszła do nieba i reszta wejdzie. Jest w trakcie. Nieraz to przeciskanie się przez te sztachety doczesności, ono jest bolesne. Nieraz tam nam wejdzie jedna czy druga zadra. Nieraz mamy wrażenie, żeśmy utknęli. Ale spokojnie, jak głowa przeszła, to reszta też przejdzie. W tym, co przeżywasz, w tym, czym żyjesz na co dzień, ze wszystkimi twoimi obowiązkami, bolączkami, planami, staraniami, wysiłkami, jesteś w trakcie wstępowania do nieba. To jakoś zmienia perspektywę tego, co boli, co niepokoi, co męczy w codzienności? Tego, o co warto się starać, o co warto walczyć, a o co może niekoniecznie? Ta uroczystość nie jest o pożegnaniu Jezusa z nami, nie jest o tym, że nas zostawił i teraz ocenia, patrząc z góry, jak my sobie radzimy. I w niebieskim indeksie wystawia nam jakieś oceny, wyższe lub niższe. Ta liturgia nie jest o tym, ta liturgia jest o Chrystusie, którego jesteś częścią, z którym jesteś jednym ciałem. Ta liturgia jest o tym, żeby, żeby skupić się, spróbować raz jeszcze w, w tym codziennym życiu skupić się na działaniu Chrystusa, na tym, czego Chrystus dokonuje dzisiaj.
Ta myśl była też jakoś obecna w pierwszym czytaniu. Tam, gdzie Łukasz zwraca się zaraz w pierwszych słowach dziejów apostolskich do adresata tego utworu, do niejakiego Teofila. I mówi mu pierwszą księgę, czyli Ewangelię, napisałem o tym, o tym, czego Jezus dokonał od początku do wniebowstąpienia. A to jest druga księga. Czyli pierwsza księga była o tym, czego Jezus dokonał od przyjścia na świat do wniebowstąpienia, a druga jest, księga jest o tym, czego Jezus dokonuje po wniebowstąpieniu. Poprzez swoje ciało, którego częścią Ty jesteś. O tym, czego dokonuje w Twojej codzienności. Nie skończyły się dzieje apostołów. To jest zresztą kapi- kapitalne w dziejach apostolskich, że tam można mieć przez pewien czas wrażenie, że one są o Piotrze albo o Janie, albo potem przez ponad połowę tej księgi śledzimy historię Pawła, która nabiera rozpędu, jest coraz bardziej dramatyczna. Towarzyszymy Pawłowi w podróży do Rzymu, gdzie ma stanąć przed obliczem Cezara. I dzieje zostają ucięte przez świętego Łukasza na tym, że Paweł dotarł do Rzymu i tam, choć był w domowym areszcie, to nadal głosił Chrystusa. Koniec. Nie dowiemy się z dziejów apostolskich, jak się kończy historia Pawła. Bo ona nie jest o Pawle. Ona jest o, o działaniu Jezusa przez Jego uczniów. I w tym sensie dzieje apostolskie są księgą nieskończoną, niedokończoną. Ty ją kontynuujesz. Kolejne rozdziały piszesz dzień po dniu, poniedziałek, wtorek, środa. Dzieje apostołów, dzieje ucznia, dzieje Jezusa, który działa nadal. Myślę, że w tej dzisiejszej Ewangelii są trzy podpowiedzi, które nam Pan Jezus zostawia co do tego, na czym miałoby polegać to skupienie się na Jego działaniu w naszej codzienności. Pierwsza, tylko Łukasz to zauważył, że Jezus tuż przed wniebowstąpieniem wyprowadził ich ku Betanii. Betania to jest dom Marty, Marii, Łazarza, dom przyjaciół, ludzi, u których Jezus czuł się dobrze, do których zachodził podczas swojej publicznej działalności, żeby odpocząć, żeby z nimi świętować, z którymi dzielił ich troski, ich dramaty, jak to było przy śmierci Łazarza, zanim go wskrzesił, z którymi śmiał się i z którymi płakał. Tu Jezus chce działać, w Betanii, ku Betanii nas wyprowadza. Ku tym relacjom najprostszym, najzwyklejszym. W nich szukaj działania Jezusa.
Druga podpowiedź to jest to, co Jezus mówi. I znów tylko, tylko w tych relacjach Łukaszowych to znajdziemy. Ześlę wam obietnicę mojego Ojca, ale zostańcie w mieście, aż zostaniecie przyobleczeni w moc z wysoka. A więc skupić się na, na tym, czego Jezus chce dokonywać, to jest także poczekać na Ducha Świętego. My wieloma rzecz, rzeczami się zajmujemy, wieloma sprawami, zużywamy naszą energię nieraz bardzo ofiarnie w ciągu tygodnia. Ile z tych aktywności, z tego naszego biegania, starania się jest poprzedzone tym, żeśmy jak apostołowie usiedli na siedzeniu, za przeproszeniem, i poczekali na moc z wysoka. Przed włączeniem komputera, przed wyjściem do pracy, a niechby i przed pichceniem obiadu, na chwilę, na kilka sekund dosłownie. Zatrzymaj się i zawołaj o moc z wysoka. To znaczy odkryj też, że wszystko, co robisz, o, o wszystkim, co robisz, Jezus nieustannie mówi Ojcu. To jest sprawa między Ojcem a Synem. Twoje życie codzienne jest włączone w wewnętrzne życie Trójcy Świętej, w wewnętrzne życie Boga. I trzecia podpowiedź, i znów tylko Łukasz to widzi. Błogosławił ich. Odchodząc, błogosławił ich. To są ludzie błogosławieni, pobłogosławieni przez Jezusa. Jest wcześniej u Łukasza i u Mateusza też w Ewangelii taki fragment, kiedy Jezus płacze nad Jerozolimą. I mówi: Jeruzalem, Ty zabijasz proroków, kamienujesz ich. Ja tyle razy chciałem zebrać Twoje dzieci, jak kokosz swoje pisklęta, nie chcieliście dać się zebrać. Dlatego wasz dom pozostanie wam pusty. Bo nie zobaczycie mnie, dopóki nie powiecie: błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. To nam umyka zazwyczaj w toku lektury Ewangelii ta zapowiedź Jezusa. Nie ujrzycie mnie, aż nie powiecie: błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Oczywiście my te słowa będziemy za chwilę, za kilka minut powtarzać, śpiewając święty, święty, święty. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. No bo wiemy, że On tu przychodzi na ołtarzu. Więc tym wołaniem chcemy przyzywać też Jego ostatecznego przyjścia. Ale może idzie też o to, żeby poza liturgią umieć powiedzieć błogosławiony. Źródłosłów tego słowa i błogosławieństwa, którego Jezus udziela apostołom, i tego tytułu błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, o którym mówi wcześniej, jest ten sam. Eulogeo. Dobrze mówić. Mówić dobrze o kimś.
Może do tego Jezus też nas zachęca. Wyjdź z tej liturgii, jak ona się skończy, wyjdź z tego kościoła i powiedz dobrze o kimś. I wtedy zobaczysz Jezusa. Jak powiesz błogosławiony, jak dobrze powiesz o człowieku, zobaczysz Jezusa działającego, z którym kiedyś masz nadzieję znaleźć się ostatecznie przed Ojcem, ale który jest tutaj przy Tobie, którego jesteś częścią i który chce być częścią Ciebie, Twojego działania. Co daj nam, Panie Boże. Amen.